Witam serdecznie. Dzisiaj wejdziemy z kolejnym szybkim przepisem, a mianowicie pokażę, jak zrobić makaron z krewetkami po koreańsku. Do jego przygotowania potrzebujemy 125 g makaronu chow mein, 125 g rozmrożonych, oczyszczonych krewetek, już bez ogonka, 2 ząbki czosnku, pół czerwonej papryki, 2 łyżki sezamu wcześniej podprażonego, 2 łyżki oleju, 1 łyżka szczypiorku. Do sosu potrzebujemy 3 łyżki słodkiego sosu chilli, 2 łyżki sosu sojowego, 2 łyżki ketchupu, 1 łyżka oleju sezamowego, 5 łyżek wody oraz szczypta soli i pieprzu. W pierwszej kolejności zajmiemy się makaronem, odważymy 125 g, ugotujemy wedle przepisu, w moim przypadku 4 minuty. Po ugotowaniu odcedzamy i przepłukujemy zimną wodą. Oczywiście plus minus, nie jest to apteka. Krewetki rozmrażamy, pozbywamy się skorupek, odrywamy ogonek, przepłukujemy i dokładnie osuszamy. Ja miałem jakieś 200 gramów zamrożonych, poodrywałem ogonki i wyszło jakieś 140 gramów. Doprawimy szczyptą pieprzu i soli. Przeciskamy 2 ząbki czosnku i dokładnie mieszamy. Na razie odstawiamy, zajmiemy się warzywami. Paprykę kroimy w paseczki. W miseczce połączymy składniki sosu. 3 łyżki słodkiego sosu chilli, 2 łyżki sosu sojowego, 2 łyżki ketchupu, no i 5 łyżek wody. Na koniec dodajemy jedną łyżkę oleju sezamowego. Jeżeli nie masz, możesz pominąć, przy czym nadaje on bardzo ciekawy smak. Wszystko wymieszamy i sos mamy gotowy. Sezam podprażamy na suchej patelni kilka minut, tak żeby się ładnie zezłocił. Ja już sobie podprażyłem wcześniej. Posiekamy około łyżki szczypiorku. Rozgrzewamy 2 łyżki oleju, ewentualnie oliwy. Po nagrzaniu dokładamy krewetki i obsmażamy po minucie z każdej strony. 2 minuty minęło, zdejmujemy do miski. Na patelnię dokładamy paprykę i smażymy jakieś 2 minuty.
2 minuty minęło, dokładamy krewetki i smażymy jeszcze jakąś minutę. Dodajemy makaron i smażymy kolejną minutę. Minuta minęła, przesuwamy wszystko na bok. W puste miejsce wlewamy sos i doprowadzamy do wrzenia. Sos się zagotował, wszystko razem wymieszamy i gotujemy jeszcze jakieś 2 minuty. 2 minuty minęło, wyłączamy, dodajemy szczypiorek. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę, zachęcam do zrobienia, pozdrawiam i życzę smacznego.